Mną jest mega straszny, mega wielki i ogólnie najokropniejszy szpital kardiologii. Coś myślę.
Też to słyszałem.
Tak, najgorzej. Za mną jest szpital kardiologiczny numer 2 w Otwocku. Tyle ja wiem tak naprawdę. I wiem dodatkowo, że wiąże się z tym szpitalem mega, mega okropna historia, którą wam zaraz opowiem. Ale na początku, zanim zaczniemy, oczywiście zostawcie suba, który wyświetla się tutaj, łapkę w górę, ponieważ to jest tydzień horrorów, czyli 7 dni, 7 filmów, jeden po drugim, każdy o godzinie 19, więc nie możecie ominąć następny film, który będzie jutro. Najważniejsza rzecz, przeczytałem na stronie Urbexów, że nie ma tutaj wejścia. Wszystko jest zakneblowane, w środku są czujniki ruchu, dodatkowo przyjeżdża tutaj ochrona. Jedyną opcją, żeby tu wejść, jest ponoć jakiś tunel pod ziemią. Tylko na końcu jego trzeba uważać, żeby nie wejść na czujniki ruchu. Powiem wam tak, kojarzycie szpital psychiatryczny, w którym nagrywaliśmy z Ernestem? To to miejsce jest w lepszym stanie, a to powoduje, że ja załóżmy bardziej się niepokoję niestety, bo możemy tam znaleźć masę dziwnych rzeczy. I niestety to wejście jest zamknięte całe. Musimy przejść dookoła szpitala i znaleźć jakieś wyrwane okno. Co ja zaświeciłem? Spójrz na ścianę.
Szkło.
Patrz na to.
Ano?
O kurde. Za każdym razem, kiedy ktoś się włamuje przez okno i rozwala te dykty, ktoś przyjeżdża i to naprawia. Tutaj jakiś nowy rodzaj fungusa jest. Udało się wejść do środka. Zobaczcie to. A to są tylko i wyłącznie podziemia tego miejsca.
Zauważyłeś, że zaczynamy od piwnicy?
Ej, daliśmy widzom najlepszą rzecz na sam początek. Ej, skoro jesteśmy w tym miejscu, jest sporo echo. Opowiem wam szybko historię, co się stało w tym miejscu. Kiedyś to był szpital kardiologiczny, ale on został zbudowany w latach 20., 30., a w 60. latach w pewnym momencie ludzie tutaj zaczęli widzieć ducha, jakąś kobietę na wózku inwalidzkim i zawsze działo się to około drugiej, trzeciej w nocy i dlatego wiele osób ponoć tutaj zeschizowało się kompletnie. O, patrz, jest czujka.
Gdzie?
Patrz, tam.
Ano?
I świeci. Ale lipa.
No.
Myślisz, że się włączył alarm?
No myślę, że mógł się włączyć. Że ktoś tu podjedzie pewnie.
No to nagrywamy szybko. Dobra, tak jak widzieliście, bardzo szybka akcja. Musimy szybko zwiedzić cały szpital, zanim przyjedzie ochrona. A jak przyjedzie, to ucieka się. O kurde, są. Patrz, jest winda towarowa. Zobaczcie.
Wyobraźcie sobie wejść do niej i zamknąć się. Będąc w tym miejscu, mam zaciśnięte gardło i nie mogę się normalnie wysławiać. Nie wiem dlaczego. O, ktoś rozwalił alarm, zobacz. Ktoś urwał ten kabel. Ej, to tam działa czujka.
Mhm.
Błagam, żeby nie było tak, że my weszliśmy w jedyną czujkę w całym pieprzonym budynku. Bo tu już nie działa. Musimy lecieć na górę, szybko do jakiegoś okna i sprawdzić, czy ktoś nie jedzie. O nie, patrz.
O kurde.
O stary. Uuu.
Ej, jakie okropne miejsce.
Ej, najgorsze, w jakim byliśmy. Powiem wam jedno, mieliśmy zrobić tego urbexa, że chciałem się jeszcze dobrze bawić dzisiaj, mieć kupę zabawy tutaj. A już kolejna rzecz, która powoduje, że zaczyna serce strasznie mocno walić. Okej, tu jest pusto na szczęście. Tu jest kabel, patrz. Tu są czujki całe. Zaświeć.
Ej, bez kitu, stary, tutaj jest serio masa działających czujek.
Aha. Ej, nie wiem, wiesz, ja mam czujki w domu. Powiem ci jedno. Kurde, ona działa, zobacz.
No.
Powiem ci jedno. Jeżeli chcesz uniknąć czujek, chodzisz pod nimi, przy ścianach. Po prostu. Dobra, chodźmy do okna jakiegoś najszybciej, jak się da. Stare, wszystkie okna są zamknięte. Zaklinowane.
Na górze są działające.
Wow. Wiesz, co jest zabawne?
Hmm?
Że to my wyglądamy jak ochrona w tym budynku teraz.
Mhm.
Czy leci muzyka z samochodu? W sensie jest ktoś pod budynkiem. Dobra. Teraz spadam jak najszybciej niż całość. Jeszcze patrz.
Co?
Patrz, przestała się świecić. Tu jest czujka. Jak ruszyliśmy się, zaczęła świecić na czerwono. Zgaś. Się. Ej, dobra. Teraz bez światła wam pokażę. Zobaczcie, tą latarnię pokaż. To jest miejsce, w którym zaparkowaliśmy. I teraz oni pojechali za budynek, czyli tam, gdzie my weszliśmy. Znaczy, jeżeli zaczną szukać od zewnątrz, to musimy się tu schować po prostu. Patrz, zaraz pewnie będą tędy szli. Ej, czy to nie jest nasze wyjście gdzieś? Tam w prawo?
Mm.
Czy tam w lewo mamy?
W lewo.
W lewo od dołu. Ej, ty, na tym piętrze nie ma w ogóle czujek. Są tylko i wyłącznie na tych dwóch pierwszych piętrach. Stary, samochód, któryś przejechałem przed chwilą, mówię ci. Chodź. Tutaj nie ma czujek, więc nie włączy się alarm w ogóle.
Są już stare, poważnie są.
Naprawdę, chodź na ostatnie piętro.
Tak.
Na samą górę. I znajdźmy tam schronienie.
O. Gdzie? Jesus. Jak to wygląda wszystko. Patrz. Tu. Patrz tam. Gdzie mamy się schować tutaj? Jak duszno i gorąco. Słyszysz rozmowy? Czy oni wejdą do środka?
Nie wiem.
Stop. Patrz. Co jest? To jest strasznie wielkie. To po pierwsze ma piwnicę, po drugie ma pierwsze piętro, drugie piętro, trzecie piętro i dodatkowo strych, który ciągnie się tam na 100 metrów długości. Jakie to jest długie. I tu jest wyjście na dach. I dobra, postaramy się dla Was zrobić teraz jeszcze szybkiego urbexa, w sensie pokazać to miejsce na szybko, ale kiedy usłyszymy dosłownie, że oni jeszcze raz się odezwali, czy coś się stanie, coś usłyszymy, to zaczniemy po prostu uciekać na dół, jak najszybciej idziemy stąd. Rozwalona ściana tam jest też na końcu.
I tajny korytarz za nią.
I tu się kończy ten korytarz, patrz. Patrz, dotąd prowadził strych cały. I to jest poważnie ukryty tunel. Ej. Ej, zobacz, nie tam. Zgaś, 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 zgaś. Czekaj, muszę to jakoś otworzyć. Zapal na szybko. Weszli od strony, są przed drzwiami. Zaparkowali samochód dokładnie przed drzwiami, są pod nami w tym momencie. Jak najszybciej spierdzielamy stąd. Ale szybka akcja. Zobaczcie, oni są tam. Słyszycie to? Jeżeli oni mają klucze do kłódek, gdzie jest wyjście do piwnicy? A drugie?
Nie ma.
Szybko wpierdzielamy.
W tym momencie. Albo żeby nas przestraszyć, zaczęli walić w ścianę. Jakie posrane. Prawdopodobnie cały czas alarm dajemy. Po prostu. Nie uciekniemy stąd. I dobrze, teraz musimy być mega cicho. Oni nas nie widzą, jest ich dwóch. Są na samym dole. I prawdopodobnie będą przeszukiwać tylko piętro dolne. I pierwsze, po prostu parter i pierwsze piętro. I kiedy oni pójdą w bok, to my po cichu musimy spieprzać. Włącz to w tym momencie. Stary, nie przemyśleliśmy tego zupełnie. Patrz, tam jest. Stary, bardzo powoli. I dobra. Wchodzą na kolejne piętro, więc my musimy po prostu po cichu wybiec. Chyba że będą schodzić na dół, ale wątpię. Słyszałeś ich? Tak. Ej, spadamy stąd szybko. Stary, ja cię podsadzam, wiesz? Biegaj.